Mm? <laughs> Mm. O, och, to okropne! Prawdziwy koszmar! <laughs> To koszmar! <laughs> O, o, prawdziwy koszmar! A, koszmar! O,
Filipie! O nie! Filipie! Och, biedny Filip, co z tobą? Jesteś chory?
Serio? No zobacz, ale to chyba nic poważnego.
Hmm? Co? Więc nie jesteś chory?
Jestem. Właśnie mi to powiedzieliście.
A chwilę wcześniej byłeś chory?
Wcześniej nie, ale gdy to usłyszałem, poczułem się niezbyt dobrze.
To znaczy, że sędzia nas okłamał?
Pewnie to zrobił, żeby się nas pozbyć z ula. Szybko!
Dobra, zagram sobie na skrzypcach, to mnie uleczy.
Niemożliwe.
O nie! Oto broń, której tu użyto. Co my zrobimy?
Jej wysokość królowa.
A?
O!
O! Co się tutaj stało?
Ehm,
Maju, to ty spowodowałaś tę katastrofę?
nie!
Nie zaprzeczaj, skoro na rękach masz dowód winy.
Ale ja nie mogłam tego zrobić. Poleciałam na łąkę do chorego Filipa.
Co? Zostawiłaś cały ul bez opieki? Najwyraźniej nie byłaś w stanie sprostać zadaniu, jakie ci wyznaczyłam.
o, o! To jakiś koszmar!
I komu ty to mówisz?
Powinna pani wyznaczyć mnie na zastępcę, wasza wysokość.
Rzeczywiście. O, znowu włożył pan stary krawat.
Mm. O, tak, na tamtym krawacie zauważyłem wielką paskudną plamę. Oddałem go do prania.
Maju, opuść natychmiast salę tronową. Zastanowię się, jak cię ukarać. Hm. Kto posprząta ten koszmarny bałagan?
Ja to zrobię, wasza wysokość. Sprzątnę wszystko osobiście.
Dziękuję, panie sędzio. Wiedziałam, że mogę na pana liczyć.
Wasza wysokość.